A! No! No open!
Szybciej!
Otwórz to! Otwórz to! Aha! Aha! Aha!
Hej, dobrze i tak. Pychaj ją. Jeszcze napluj na nią. A
The fuck? Okej. Kolekcja... <clears throat> Edycja kolekcjonerska jak coś. Bez tułowia. I co, i trzeba było spać? Tyle od ciebie zostało. Przerobiłem ci na pasztet. Łatwo z tobą. Za pierwszym razem. <clears throat> Czy to jest ten moment, na który wszyscy czekali? Czy to jest ten moment, w którym ja uciekam na zewnątrz? To jest jak portal dwójka się kończy. Idę schodami do góry i na, na górze czeka na mnie ciastko, które wcale nie jest kłamstwem. Tak! Tak! Widzę okno! Widzę okno na świat! To jest ten... Ej, a ostatnia wskazówka? Chyba że ona gdzieś tu będzie wisiała. E, to ona gdzieś tu musi być schowana. Jednak odjadę pociągiem. Nie pójdę na zewnątrz. Pojadę ciopągiem. I w tym momencie nadejdzie Kissy Mi... Nie, to nie jest Kissy Missy. Kim ty kurde jesteś? Może poznam twoje imię w końcu. Cześć, halo? O, zabrałem od ciebie to.
Poppy.
Przykleiło ci się to do głowy? A ty żyjesz w ogóle? Jak? Zabiłem ją? Spoko.
I'll board the train. We need to leave.
To fuck, tak trochę... Empat- tak apatycznie to mówisz, że to jest trochę creepy, wiesz? Nie zrobili ci żadnego prania mózgu i tak dalej, co? Dobra, mamy cztery, trzy, dwa, jeden. Aha, czyli to jest kolejność, dobra. Cokolwiek to ma znaczyć. To po co mi była reszta? jeden, dwa, trzy, cztery. To, to tyle? O, zjadę tunelem. Ale sztos! dziesięć na dziesięć gierka.
Nie, wiedziesz, a!
Wow. I żółte drzwi. To są te drzwi, których wcześniej nie mogłem otworzyć. Ja wejdę do pociągu teraz z drugiej strony. Jaka ta gra jest nieliniowa! To jest to dobre zakończenie. Kiedy ja wchodzę z tej strony. Okej. Okej, to, to w sumie chyba tylko to potrzebowałem, tak? Raz, dwa, trzy, tak? Raz, dwa, <laughs> trzy i cztery. Tak? To to o to chodziło?
Nie.
Czemu to jest tak głupie, że ja nie wiem, co tu trzeba zrobić? Aha, to w ten sposób to trzeba wciskać. Jesus. Zresetuj mnie to! Ja nie chcę!
Już niebawem. Psi Patrol wyląduje w kinach.
Wyglądamy inaczej niż ostatnio. Mamy super
No, po co jest ten przycisk reset, skoro nie działa? Okej, to jest trochę trudniejsze niż myślałem.
Po to, że tu nie jest przycisk reset.
cztery, dwa, może, że cztery razy trzeba <laughs> nacisnąć? Nie, nie da się cztery razy tego nacisnąć. Aha, a może, że chodzi o to, że to jest czwarty? No ale tak robiłem przecież. Bez sensu. A może w różnej kolejności będę to klikał? I może któryś zadziała? No nie, no wypuśćcie mnie! Ja już nie chcę tu więcej spędzić czasu. Ej, no co jest, kurde, czy ja muszę naprawdę... cztery, dwa, jeden, trzy. Kolory się zgadzają, tak? Poustawiałem kolory takie, jakie są. Chyba że te kolory odnoszą się do tego. A, nie do tego, tylko do tych postaci. Czyli tak, czerwony ma być ten pies. Jest. Żółty ma być Huggy. Zgadza się. Czerwony jest Kitku, a niebieska jest ta labadziara. Okej, i teraz kod. cztery, dwa, jeden, trzy. cztery, dwa, jeden, trzy. Okej, to jest... To jest głupie. Co to... Co? Aha, oni muszą być poukładani tak samo. Matko, ja nie wiedziałem, że to tak... Jezu, to teraz jest to proste. Ja pierdzielę, jestem głupi. Dobra, jesteś na żółto, na czerwono i na niebiesko. I teraz kod wciskam. cztery, dwa, jeden, trzy. cztery, dwa, jeden, trzy. Ja pierdzielę, jedźmy stąd.
Jest, działa.
No tak dzisiaj. Halo? A, bezpieczeństwo, musiałem zamknąć drzwi. Ciu, ciu! Ciu, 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 ciu.
Ciu, ciu, ciu.
Kurwa, ale prędkość!
Minuta do końca filmu.
Żegnaj, Kissy Missy!
Filmu.
Żegnaj! Nie będę tęsknił ani za tą gównianą fabryką.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me.
Co? Tak, uratowałem cię.
You're perfect. Too perfect to lose.
Nie.
I'm sorry. I can't let you leave.
Nie. Nie!
Nie.
Nie!
Nie.
I've never met anyone like you.
Nie! Ja nie chcę!
Do you know how long I've been stuck in that
No.
Ja nie chcę!
case?
Bardziej jest.
Tam z powrotem!
Well,
Jest.
Wypuśćcie mnie stąd!
I had so much time to think and reflect.
Let me out!
Time to figure out
Let me out!
Może dlatego no, bo chcę już stąd wyjść.
exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened.
Ale dla mnie jest, bo chcę dalej
Nie!
But I know that
chaptery.
Reset!
whatever I need you to do, you're capable.
Stop!
We will. What
Oh my fucking god! Why you bully me?
Aha.
Why you bully me? A może teraz mogę powiedzieć, ciągnij za tą wajchę. Chłopie, ciągnij, od tego zależy twoje życie. Ciągnij! To jest mój koniec, prawda? Czyli jednak ciastko jest kłamstwem. O! Ciągnę! Udało się!
Ciągnij!
Udało się! Ja, a! Ała! Ała!
Ketchup się wylał aż.
Tak po części się udało tylko.
Dobra, umarłem, koniec tego chapteru drugiego, więcej nie ma. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego zajebowego materiału. A wy, mam nadzieję, że bawiliście się bardzo dobrze dzięki mnie i tej wspaniałej gry. No to do zobaczenia.